Czasami jest tak, że sobie coś zaplanujemy, chcemy bardzo dużo zrobić w rzeczywistości zewnętrznej, chcemy coś stworzyć, chcemy coś wykreować i rzeczywistość zewnętrzna jakby trochę nam przeszkadza, uniemożliwia nam zrobienie tego, cośmy sobie zaplanowali. Tak jak mnie dzisiaj remont u sąsiada obok przeszkodził nagrać to, co sobie zaplanowałam, że nagram. No właśnie, w takich chwilach, kiedy trochę rzeczywistość zewnętrzna się nie składa, trochę jakby nie pomaga, staram się pamiętać o dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz, żeby nie reagować emocjonalnie, czyli żeby się nie denerwować, nie frustrować, nie złościć, nie irytować, nie wpadać w jakieś poczucie winy, nie brać odpowiedzialności za coś, co moją odpowiedzialnością nie jest, bo przecież to nie ja wymyśliłam sobie teraz remont i wiercenie po ścianach. Więc to jest pierwsza rzecz. Zachowajmy spokój. A druga rzecz to jest pamiętanie o tym, że przecież kreowanie i tworzenie nie odbywa się tylko w świecie zewnętrznym. Ono odbywa się przede wszystkim w nas, w naszym świecie wewnętrznym. Więc kiedy są takie dni, że nie mogę czegoś zrobić na zewnątrz, no to robię wewnątrz. Czyli to jest dobry czas, żeby zabrać siebie na spacer i żeby na przykład wizualizować, żeby wyobrażać sobie, że wszystkie moje cele, plany, marzenia są już zrealizowane. Poczuć się jak ktoś, kto już te wszystkie cele zrealizował, osiągnął, urzeczywistnił, być w tym stanie, czuć się jak taka osoba, która ma już to, czego chce. No właśnie. Taka jest dzisiaj moja kreacja. Bardziej wewnętrzna niż zewnętrzna.